Witajcie, kochani. Madam Zołza z tej strony. Dzisiaj będzie o miłości. Ale o tej miłości takiej yy, dojrzałej. Takiej, gdzie człowiek już myśli, że nic ciekawego mu się, że tak powiem, w życiu nie przydarzy, że już tyle zniósł, że tak powiem, w tej miłości różnych porażek, sytuacji i że pewnie nie jest w stanie już pokochać, nie jest w stanie się zakochać, nie jest w stanie zbudować jakiegoś fajnego, prawdziwego, trwałego związku. A ja wam chcę powiedzieć, że najpiękniejsze są te związki dojrzałe. Dlatego, że dopiero wtedy, kiedy ty przejdziesz jakąś jedną nieudaną miłość albo zakochanie, zauroczenie, no ale ono też się przeradza z czasem w miłość. Kiedy przejdziesz jedną nieudaną miłość, może drugą, to tą trzecią już budujesz zupełnie inaczej, ale bardzo często tą drugą już ona jest inna od tej pierwszej i powiedziałabym, że taka bardziej prawdziwa, bardziej doskonalsza, bardziej dojrzalsza. Bo czymże się różni ta miłość młodzieńcza, kiedy to jesteśmy zafascynowani, kiedy to ulegamy różnym yy, zakochaniu, zauroczeniu, jesteśmy tacy w skowronkach, mamy różowe okulary. I czasem ona się przeradza, to szaleństwo przeradza się w miłość, a czasem znika. Pojawia się następne. Zakochujemy się przede wszystkim w, w tym, co widzimy w człowieku. Zakochujemy się w wizualności. Często nawet nie zdążymy poznać tego człowieka dogłębnie, a już coś nam tam się nie spodoba i zaczynamy już z następnym człowiekiem. A często po prostu trafiamy na nieodpowiednich ludzi, bo my jesteśmy osobami niekompletnymi. I dlatego zawsze będę twierdziła, nie o to chodzi, że ja akurat mam pięćdziesiąt trzy lata, tylko <laughs> dlatego, że przeszłam już trochę tych miłostek, miłości i tą miłość, która wydawało mi się, że być może będzie na całe życie. I mogę dziś z przekonaniem powiedzieć, że teraz, jeśli spotkałabym człowieka, to patrzyłabym na zupełnie inne cechy, spotkałabym mężczyznę, niż wtedy, kiedy byłam nastolatką, kiedy miałam dwadzieścia parę lat, kiedy nawet miałam trzydzieści lat czy czterdzieści. Po prostu teraz czuję się osobą zupełnie kompletną i dojrzałą.
I dzisiaj właśnie o tej dojrzałej miłości, na którą warto poczekać, na którą warto przejść wszystkie te, wiecie, góry, górki, pagórki, doliny, wylane morze łez, na którą warto poczekać. Dzisiaj o tej miłości, czym ona jest tak naprawdę? Co to jest miłość dojrzała? Co to jest kochać dojrzale? Powiem wam z własnych doświadczeń, ale oczywiście i z książek, z mądrych ludzi, którzy i przeszli, i napisali o tym. Na początku takie cytaty, bo dla mnie miłość dojrzała to jest miłość po pewnych przejściach. Więc, kochani, tak na początek. Miłość po przejściach nie zaczyna się od fajerwerków. Zaczyna się od słów zostań, spróbujmy jeszcze raz, tym razem mądrzej. Serce po przejściach, kochani, kocha inaczej. Kocha uważniej, patrzy uważniej i kocha ostrożniej. W miłości po przejściach wybierasz z pełni, a nie z potrzeby. To tak na początek. I teraz, jaka jest ta miłość dojrzała? Przede wszystkim, żeby miłość była dojrzała, to osoby, które się łączą, muszą być dojrzałe. To może zacznijmy od tego, kto to jest dojrzały człowiek. Dojrzały człowiek to jest taki człowiek, który nikomu już nic nie musi udowadniać. To jest człowiek, który jest świadomy swoich zalet i swoich wad, zarówno kobieta, jak i mężczyzna. To jest człowiek, ten dojrzały, który analizuje krytykę, analizuje uwagi, ale który też nie przejmuje się opiniami innych, bo ma opinię o sobie, bo ma zdanie na własny temat, bo wie, kim jest. To jest człowiek, który nie dusi się bez drugiej osoby. To jest człowiek, który nawet wybiera czasami drogę samotności i w tej samotności potrafi żyć, potrafi trwać. To jest też człowiek, który wie, że inni ludzie nie są po to, żeby spełniać wyłącznie jego potrzeby. I jeżeli takiego człowieka spotkasz, albo takim człowiekiem przede wszystkim jesteś, to poszukujesz drugiego, pełnego takiego człowieka. I wtedy możesz stworzyć dojrzałą miłość, dojrzały związek, dojrzałą relację. A co to jest, moi kochani, ta dojrzała miłość? Ta dojrzała miłość to jest przede wszystkim akceptacja partnera takiego, jakim jest.
Akceptacja partnera z jego osobowością, z jego przekonaniami, e, zachęcanie go do tego, żeby był sobą, ale to jest też to, że jeżeli ty widzisz w swoim partnerze potencjał, tu nie chodzi o zmienianie człowieka absolutnie, tylko o to, żeby człowieka wspierać. Bo wiecie, my pochodzimy z różnych domów i czasami jest tak, że człowiek jest mądry, jest inteligentny, ale w tym domu mu nie zostało to powiedziane. I spotyka kobietę, czy spotyka mężczyznę, którzy są z nim kompatybilni, spotyka osobę dojrzałą z drugiej strony, która widzi w nim, że on może więcej. Więc jeżeli jesteś w dojrzałym związku, to ty tego mężczyznę, tą kobietę nie dołujesz, tylko wspierasz, tylko pokazujesz, kurczę, tu mógłbyś lepiej, w tym jesteś świetny, popatrz. Ty tego nie widzisz, ale ja to widzę i chcę ci pomóc. Więc to akceptacja tej osoby, ale też pomoc, wspieranie. Mówienie mu o tym, żeby nie był wierny swojemu powołaniu. To jest kolejna rzecz, czyli żeby nie zmieniał się na siłę dla danej osoby. Bo jeżeli ty przestajesz być sobą, jeżeli przestajesz śmiać się tak, jak lubisz, oglądać to, co lubisz, chodzić ubrana, jak lubisz, to ty przestajesz być sobą. Jeżeli ty zmieniasz swoje upodobania, zmieniasz dania, zmieniasz styl mówienia i zachowania, to ty przestajesz być sobą. To znaczy, że ty szukasz kogoś, kto cię zaakceptuje, ale nie takiego, jakim jesteś, tylko się dopasujesz. Więc ty nie stworzysz dojrzałego związku. Dlatego dojrzały związek to jest, tak jak wiecie, mówi się, można to słowo rozłożyć. Co to znaczy dojrzewać? Mamy na przykład jabłko, prawda? Jest zielone, potem jest coraz bardziej czerwone, a potem aż spada z drzewa, bo dojrzało. Ale dojrzewać to też dojrzeć, to zobaczyć, jaka jestem, jaki ty jesteś. Dlaczego do tej pory związki mi nie wychodziły? Co jest we mnie nie tak? Czego jeszcze nie zobaczyłam? Co mnie rani? Czego nie mówiłam danej osobie? Co akceptowałam negatywnego, kiedy czułam, że ktoś robi mi krzywdę? Czyli też dojrzeć, czyli zobaczyć. Jak jeszcze ten dojrzały człowiek, ta dojrzała miłość jest? Jest to wyznaczanie sobie wspólnie dalekosiężnych celów. I to jest, powiem wam, bardzo ważne, dlatego że związek, relacja, żeby była pełna, dojrzała, trwała, radosna i trwała przede wszystkim długo, musi mieć wspólny, wspólny cel, wspólny pogląd na życie, Nie mówię na politykę, możecie się różnić, chociaż to jest wtedy bardzo trudne też. Ale wspólny pogląd na wiarę to bardzo pomaga. Wspólny pogląd na to, ile chcemy mieć pieniędzy, jak chcemy żyć, jak chcemy wychowywać dzieci, co chcemy osiągnąć w życiu dla siebie i dla dzieci naszych. Czyli te dalekosiężne, takie na przykład budujemy dom czy mieszkamy w bloku? Może na razie mieszkamy, ale dalekosiężnie chcemy mieć dom. Na wsi czy w mieście? Góry czy morze? Firma własna, czy jesteśmy na etacie? Czy jedziesz za granicę? To my razem z tobą. Nie, nigdy to osobno. Wspólne, dalekosiężne cele. Troska dalej, kochani, o drugiego człowieka, zaangażowanie się wyrażanie i wyrażenie uczuć przy tym człowieku i on przy tobie też, wyrażanie uczuć bez lęku i bez tego, że zostaniesz za swoje uczucia wyśmiany, wyśmiana. To jest już zupełna dojrzałość i wspaniała relacja, kiedy możesz po prostu zachować się tak, jak się czujesz. Nie słuchać, że o Jezu, znowu beczysz, znowu się śmiejesz, co się tak śmiejesz, jak głupia do sera, przestań cicho bądź, bo sąsiedzi słuchają. Nie, po prostu być sobą. Jeżeli coś cię boli, idziesz, bolą cię nogi, kolana, kręgosłup, jękniesz, to ta druga osoba podtrzyma cię i powie, słuchaj, dobra, wiem, że się źle czujesz, czekaj, zwolnijmy, chodź, wezmę cię pod rękę, albo słuchaj, nie wiem, nie dajesz rady, to zostań, ja zrobię dzisiaj ja zakupy, albo jakiego, słuchaj, znajdźmy fajnego fizjoterapeutę. Czyli to wzajemne wspieranie, a nie pod tytułem Jezus, jak masz iść, to nie jęcz, dobra, bo ja mam tego dosyć. Nie, to nie jest dojrzała miłość i dojrzałe traktowanie drugiej osoby. Cieszenie się z czegoś takiego, kochani, to jest kolejna cecha dojrzałego związku. Cieszenie się z czegoś takiego jak wzajemna zależność, ale rozsądna zależność. To nie jest zależność, że ja zależę od ciebie. Nie. Tylko taka zależność, dzięki której partnerzy łączą się we wspólnych zadaniach, potrafią korzystać ze swojej wzajemnej pomocy i okazują sobie za tą pomoc wdzięczność. No bo przecież żyjemy w związku. I tu nie chodzi o jakieś yy, przysięgi małżeńskie, tylko jeżeli żyjesz z danym człowiekiem, to przecież widzisz też, że jest chory, że jest mu ciężko i wesprzesz go, jeśli go kochasz, i pomożesz, i wzajemnie tak powinno być, że ta osoba też powinna cię, że tak powiem, wesprzeć, a jeżeli to jest taka pomoc serca, to sama chcesz być za to po prostu wdzięczna. Kolejną cechą dojrzałej miłości jest bycie niezależnym. <clears throat> Przepraszam, czyli chęć bycia sobą ze swoimi przekonaniami, a jednocześnie e, Nieco w podejmowanie właściwych dla siebie decyzji, ale z poszanowaniem decyzji drugiej strony. To znaczy, że jeżeli powiedzmy, ja mam decyzję, że chcę iść teraz na studia, to fajnie by było, gdybym siadła z tobą i o tym pogadała. Dlaczego? Dlatego, że mamy własne wspólne życie. Dlatego, że ty też masz jakąś pracę. Dlatego, że mamy dzieci. I moje studia pochłoną pewien czas. Więc to nie chodzi o to, żebym ja z nich rezygnowała, tylko żebyśmy wspólnie usiedli i poukładali sobie, jak to zrobić, żeby nam to nie burzyło, że tak powiem, naszego do tej pory fajnego życia, a jednocześnie, żebyś czuła się kobietą, mężczyzną dowartościowany, że robisz dla siebie to, co chcesz, kształcisz się, coraz lepiej się, że tak powiem, czujesz, coraz większą masz świadomość, możesz mieć coraz lepsze awanse być może, coraz większe pieniądze, ale przede wszystkim, jeżeli robisz to dla siebie, to jesteś szczęśliwa, ale robisz to w taki sposób, jeżeli kochacie się obydwoje, że twój partner nie jest zaskoczony, że słuchaj, od jutra zaczynam studia. No i wtedy on siada i patrzy i mówi, no kurczę, no dobra, no ale ja mam jutro osiem godzin, wiesz, w robocie, zanim dojadę, to jest dziesięć, a co z dziećmi? A ty mówisz, no ale co mnie to obchodzi? Ale ja zaczynam studia. Nie, to nigdy z tego nic nie będzie. To wtedy trzeba powiedzieć, nie wiem, kochany, to załatwiłam mamę, ciotkę, kogokolwiek, to będzie z dziećmi. Ja ro-, ja wiedziałam, nie powiedziałam ci o tym, ale wiedziałam, że masz osiem godzin, więc się nie martw, wszystko będzie okej, wszystko będzie ogarnięte. Kolejne, y, jeśli chodzi w tej dojrzałej miłości, to jest tak zwane konstruktywne przyglądanie się, nauczenie się rozładowywania gniewu. To nie jest powiedziane, żeby się nie wspierać, bo związek y, dwojga ludzi, którzy tak naprawdę są osobami obcymi, no bo czy to jest twój mąż pięć, dziesięć, dwadzieścia lat, zawsze i tak będzie to obcy człowiek. E, nie obce będą tylko wasze dzieci, ale to nadal będzie obcy człowiek. Więc kłótnie to jest i spieranie się, to jest normalna rzecz, że mamy poglądy na różne sprawy różne, prawda? I teraz sytuacja jest taka, żeby ten konflikt nie był wyrzucaniem tych brudów, tego, co mnie boli, na drugą osobę. To jest bardzo trudne, ale warto, wiecie co, jeżeli się wkurzycie, jeżeli ten druga osoba was zdenerwuje, tak wam się wydaje, że to ta druga osoba, bo emocje to są zupełnie tylko i wyłącznie wasze, ja już tego się nauczyłam, że owszem, osoba może mnie zdenerwować, ale to są moje emocje skądś wzięte, coś mi się znowu objawiło w tym jego zachowaniu. To warto po prostu siąść, warto pomyśleć przez sekundę, co jest bardzo trudne, ale może policzyć do dziesięciu i powiedzieć okej, okej, mnie to zdenerwowało, powiedzieć w ogóle generalnie wyjaśniać osobie, Mężowi, partnerowi, chłopakowi, jak to już nazywasz, wyjaśniać, co cię zdenerwowało. Zdenerwowało mnie twoje zachowanie, ponieważ odkryło mi i zabolało mnie to i to. Ja wiem, że to było o mnie, dlatego twoje zachowanie, które było nieodpowiednie tak naprawdę, bo nie wiem, wyzwałeś, przekląłeś, rzuciłeś, zachowałeś się jak ktoś, kto kiedyś wobec mnie nie w porządku się zachował, teraz ty się zachowałeś, we mnie to odkryło. We mnie jest ten ból, ale powiedzieć i wyjaśnić. Ja powiedziałam wam, że też uczę się tego. No i dzisiaj miałam taką sytuację, że wstałam rano i jak wiecie, mówiłam, że jestem na plastrach. Te plastry działają raz mocniej, raz lepiej, raz tracą swoją moc. Jak tracą swoją moc, to mnie momentalnie bywa, że lecą łezki, jak ma być zmiana plastra w danym momencie. Czyli już wiem, gdzieś tam jest to wyczerpanie widocznie. Lecą łezki, ale też zmienia się mój, że tak powiem, moje postrzeganie świata. I bywa tak, że jestem wściekła, nieuprzejma, zapalają mi się dawne sytuacje, jest mi ciężko z pewnymi przeżyciami, które były i zaczynam atakować, tak? Drugą stronę. I dzisiaj zebrałam się, zaatakowałam, powiedziałam, co miałam do powiedzenia. To nie było nieprawdą, od razu powiem, ale nie musiałam tego tak wyrzucać. E, więc poszłam sobie na spacer, przyszłam i na czym polega ten gniew konstruktywny taki? Wzięłam es em es a i napisałam. To, co powiedziałam, nie dotyczyło ciebie, dotyczyło mnie, bo to ja się źle czułam, bo to mnie to i to w tym momencie denerwuje odnośnie mojej osoby. Sorry, nie bierz tego do siebie. Czyli wyjaśniłam, żeby ten człowiek, druga strona, mąż mój akurat, nie bał się wracać do domu, że jeszcze dostanie o coś opiernicz. Ale ja sobie już, wiecie, no to to już są lata, że tak powiem, uczenia się, dojrzewania też do każdych swoich reakcji i potem człowiek troszeczkę wie, ale rzeczywiście trzeba wyjść na spacer, trzeba siąść, trzeba się zatrzymać i to w sobie przerobić. Kolejne, kochani, e, poczucie harmonii i spójności w sferze seksualnej. O, jakie to jest ważne. Dlatego, czyli tej harmonii i spójności w sferze seksualnej, to jest ten dojrzały związek. Przede wszystkim rozmawiamy o tym, co lubimy, jak lubimy, jak możemy sobie urozmaicić i że nie ma wtedy, kiedy ty chcesz, a mnie się nie chce. To, że jesteś żoną, to musisz, że jesteś partnerką, to musisz, nic nie musisz. Seks ma być przyjemnością.
Ma być radością, ma być bliskością i czułością. Więc rozmawiamy, zaczynamy od tego, jak byśmy chcieli, żeby zaczął się. Oczywiście, jeżeli mężczyzna, wiadomo, że oni częściej mają ochotę na seks, szczególnie jeżeli już jesteś kobietą po pięćdziesiątce czy po czterdziestce, ale myślę, że dojrzały mężczyzna, dojrzały psychicznie, który nawet może mieć trzydzieści parę lat, będzie z tą kobietą rozmawiał, będzie chciał, aby ona też nabrała ochoty na seks. To mogą być jakieś gadżety, to mogą być jakieś zabawy, przepraszam, jeśli kogoś zbulwersuję, ale to jest po prostu życie. E, seks jest bardzo też ważny w związku, więc jakoś go sobie warto też urozmaicać, a nie tam tylko pozycję na misjonarza, bo to ma sprawiać radość i przyjemność e, osobom obydwu płciom, tym bardziej, że często już po pięćdziesiątce to już nie ma co się bać tej prokreacji. Często to kobiety teraz też po czterdziestce, bo ta menopauza, te hormony, jest to tak wszystko rozregulowane i tak dużo wcześniej. Więc ta sfera harmonijności i spójności w seksie też w związku dojrzałym jest bardzo ważna. I teraz kolejne, wsparcie partnera, jak już mówiłam, w realizacji marzeń, pasji i nieblokowanie go dla tak zwanego jego dobra. Nie ma czegoś takiego jak zblokuję cię dla twojego własnego dobra, czyli nie musisz się rozwijać, nie musisz mieć pasji. Najlepiej zapomnij generalnie o tym, że jakieś pasje w ogóle miałeś, teraz masz dom, rodzinę, mnie i sieć ze mną i, i nie ma tutaj rozwijania, nie ma wydawania pieniędzy na płyty, które kochałeś na przykład. Nie ma y, spotykania się z kolegami, na przykład jeżeli lubiłeś grać w zespół muzyczny albo troszkę pójść pokopać w nogę, bo po co ci to potrzebne? Masz mnie i dzieci i to ma ci wystarczyć. No, no nie, nie, no jesteśmy wspólnie, powinniśmy się, bo tylko ten związek wtedy daje tą radość, jeśli wspólnie y, się dowartościowujemy, pomagamy sobie y, realiz- w realizacji swoich marzeń, pasji. Oczywiście to mogą być marzenia wspólne, na przykład zwiedzanie świata, albo jechanie co rok gdzie indziej, w inne miejsce, albo ktoś ma marzenie zamieszkać, załóżmy, w Bieszczadach. I y, druga strona mówi, kurczę, to fajnie, wiesz, no w sumie o, jakoś obgadamy ten dojazd mój do pracy, ale jak ty możesz pracować stamtąd zdalnie, no to zróbmy to, bo to będzie nasze wspólne marzenie, że ja tam będę odpoczywała, ty tam będziesz odpoczywała i pracowała. Czyli skłaniamy się albo ku kupnie tam gdzieś nieruchomości, albo budowie nawet domu. Dojrzałość, kochani, mówi: idź, dobrze się baw, zrób jakieś fajne rzeczy, a ja będę obok ciebie.
Nie chodzi mi tu o to, że bardzo często jest coś takiego jak imprezki integracyjne w pracy. Ja generalnie w ogóle tego nie popieram. Gdzie y, żona zostaje w domu, a mąż idzie bawić się na całego z koleżankami. E, tym mężom tamtym też współczuję, ale widocznie tacy są głupi. Potem mamy dziwne romanse i dziwnego rodzaju koniunkcje w pracy. E, uważam, że na takie y, imprezki powinny być zapraszane żony i mężowie. Bo to nie są wolni ludzie, to nie są single. Dlatego jeżeli mężczyzna wybiera taką imprezkę integracyjną z piciem, z alkoholem na wyjeździe, albo przynajmniej takie jest moje zdanie, albo y, nawet w tej samej miejscowości, a ty zostajesz y, w tym momencie przed telewizorem, jest powiedzmy niedziela, dzień święty, który można spędzić, powinno się z rodziną, to się za takim związkiem to na pewno nie jest dojrzały związek i warto się nad nim zastanowić, jeżeli potem się okazuje jeszcze, że z czterdziestu zapisanych osób jest osiem osób, a w tym jest twój partner, to naprawdę trzeba to przemyśleć. E, I co jeszcze, kochani? E, to chyba dojrzałość mówi, to już mówiłam, i teraz tak, e, nie myśli się też o tym, że czyjś krok naprzód to jest twoje zagrożenie albo upadek relacji. To totalna głupota. Ludzie mają prawo, tak jak mówię, rozwijać się. Po to mamy rozumy, po to Bóg dał nam rozum, tym różnimy się od zwierząt, że jak najbardziej mamy, może, powinniśmy nawet wiedzieć coraz więcej, być coraz bardziej świadomi, nawet żeby kochać dojrzale. Właśnie o to chodzi, żeby kochać dojrzale, bo kochać dojrzale, kochani, to mówić potrzebuję cię, ponieważ cię kocham, a nie kocham cię, ponieważ cię potrzebuję. Czyli zapamiętajcie, potrzebuję cię, ponieważ cię kocham, a nie kocham cię, ponieważ cię potrzebuję. To drugie jest oczywiście niedojrzałe. I tak podsumowując, dojrzała miłość jest pielęgnowana dzięki wspólnym doświadczeniom, pomimo wspólnych wewnętrznych konfliktów i zagrożeń, które mogą wystąpić w każdej emocjonalnej relacji. Miłość dojrzała to też stawianie granic. Nie mówienie tylko nie, tylko powiedzenie na przykład, kochany, to jest mój telefon. Ja nie mam nic do ukrycia, ale poproś, czy możesz zobaczyć, a nie podkradaj mi go. To jest moja granica, mojej prywatności.
Mój film jest publiczny. Możesz go oglądać, ale mój telefon jest prywatny. Moja torebka, w której grzebiesz, jest prywatna. Czego tam chcesz? Zapytaj. Odpowiem ci, czy masz czego szukać. Więc granica to nie jest tylko powiedziane nie. Nie chcę czegoś zrobić. To są moje pewne, prywatne sytuacje, w których ja nie chcę, żeby kto inny bez mojej wiedzy w nie ingerował. Dojrzała miłość to jest, kochani, działanie też. Czyli konkretne słowa, konkretne czyny, to jest zaufanie, to jest dotrzymywanie obietnic i konkretne słowa i czyny dostosowane do sytuacji. Być, kochani, kimś dojrzałym to nie znaczy tylko nauczyć się kochać drugiego człowieka, ale to znaczy umieć dostrzec i uznać granice własnej miłości. Czyli być dojrzałym to nie znaczy kochać, bo, bo wiecie, jeśli nie macie granicy kochania drugiej osoby, to w tym momencie jest to już poświęcanie się, a poświęcanie się to jest tylko zniszczenie się bez przerwy, coraz bardziej oddawanie siebie, a nie branie nic w zamian. Jeżeli jest poświęcanie się w związku, to to nie jest dojrzała miłość. Dojrzała miłość to jest branie i dawanie, czyli nauczyć się też brać od drugiej osoby, dawać, ale i brać. A jeżeli druga osoba nic nie daje, a tylko się poświęcasz po to, żeby ten związek był, żeby trwał, no to prędzej czy później tak się wypalisz i żadnego związku nie będzie. Czujesz się wymęczona, czujesz się po prostu osobą, która dusi się. Skądś to znam. Miłość dojrzała jeszcze, kochani, to jest kochać drugiego, to nie znaczy być jego wybawicielem. Bo jak jesteśmy dojrzali, to przede wszystkim bierzemy odpowiedzialność każdy za siebie, za swoje życie, za swoje emocje, za swoje decyzje. Więc nie ma, że ja cię teraz z tego wybawię. To ty popełniłeś błąd. To ty zrobiłeś, zrobiłaś tak, jak zrobiłaś i ponosisz za to konsekwencje. Na tym polega miłość dojrzała. I jeszcze raz, kocham cię, bo cię po prostu potrzebuję. Wszystkiego dobrego, kochani. Zapraszam was do oglądania następnego filmiku, bo to jest taki, ta, o tej miłości dojrzałej, to jest taki zaczyn do pewnego filmiku, do pewnej usługi, która powstała, ale to w następnym filmiku.
Dziękuję Wam za to, że dotrwaliście, za to, że jesteście. Dziękuję Wam za subskrypcję. Dziękuję Wam za obecność. E, dziękuję, że jest nas coraz więcej. Dziękuję za udostępnienia filmików i za te wszystkie komplementy, które dostaję, że chce się Wam, aż się zaczynam wzruszać, że chce się Wam mnie słuchać, że podobno mówię tak, że chce się słuchać, że coś się z tego wyciąga, bo ja mówię od serca, bo nie zależy mi na milionach, że tak powiem, followersów, bo ja mówię do konkretnych ludzi, do ciebie, kochany, do ciebie, kochana, bo wiem, że jesteś takim samym człowiekiem jak ja, który odczuwa podobnie i chce pewne rzeczy poukładać w swoim życiu i chce się o pewnych rzeczach dowiedzieć, więc jeżeli ja się dowiem wcześniej, jeżeli ja coś wcześniej rozgryzłam, to ci to przekazuję po prostu, żebyś miał, żebyś miała łatwiej. Kochani, kochajmy się dojrzale. Uczmy się swojej dojrzałości po to, żeby móc darować tą dojrzałość drugiej dojrzałej, pełnej osobie. Bo żeby kochać dojrzale, jeszcze na koniec powiem, musisz być pełna i pełny, nie połówką jabłka. Bo jak szukasz drugiej połówki, to znaczy, że ty masz jakieś braki. A co będzie, jak znajdziesz nadgryzioną połówkę? A co jak znajdziesz przegnitą połówkę? To jaki ten związek będzie? Będziesz nosiła na plecach? Będziesz leczyła cały czas te rany? To nie jest dojrzały związek. Wszystkiego dobrego, miłej nocki i czekajcie na następny filmik, bo to będą najpierw jeden filmik, potem będzie druga informacja w drugim filmiku. Coś, <clears throat> przepraszam, ode mnie dla Was coś. Spełniam swoje marzenie. Powiem tak, wiecie, że co trochę mam jakieś, ale to już spełniam któryś raz i, i, i ono w końcu jest, udało się i istnieje. Spełniam to marzenie i zaproszę Was do tego marzenia, bo to jest marzenie, które możemy spełnić razem. Wszystkiego dobrego. Dobranoc. Madam Zołza. Jeszcze całusek. Do usłyszenia.